Wszystkie te prawie że. Jeśli mnie tam ucięło. Ochrona chemiczna nie. Nie potrzebujemy tego. Ochrona przed promieniowaniem. Może się przydać. Ochrona psioniczna. Bardzo. Leczenie ran. Bardzo. siedem tysięcy. Dalej nas nie stać. Nie stać. Poza tym by się przydało kupić parę rzeczy. Wiecie co? Pójdźmy już powiedzieć o tej broni. Mam tu nieznaną broń. I patrzcie na jego wersję pasów.
Чего? Шестьдесят два?
Co? sześćdziesiąt dwa?
Да не может быть.
Niemożliwe.
Szkoda, że nie sześćdziesiąt dziewięć. Sens. <laughs> To jest zajebiste. Poczekaj, aż Cardon, Cardon odzyska przytomność. Prześpiłem się tak ze dwa, trzy dni. Nie wiem, jak aż tak długo, długo może być ktoś nieprzytomnym. Wstajesz? Ach, to ty. Niezłą mieliśmy zabawę. He, śniło mi się, że przyniosłeś mi coś z przeszłości. Dobra, popijmy. Popijmy. Popij. Nie wiem, popijawa, co to oznacza. Czy to przypadkiem nie ta broń ci się, ci się śniła? Ja wam to będę czytał. Och stary, to chyba je, jednak nie był sen, to jest karabin Gaussa. Oficjalnie nazywany obiektem sześćdziesiąt dwa. Uf, kiedyś wykonałem robotę kon, kon, kontrolu, kontaktową dla fabryki Jupitera. Jupi, fabryki Jupiter. Jeśli dobrze pamiętam, projektowałem broń. Wykorzystałem zasadę przyspieszenia pocisków przez pole elektry, elektromagnetyczne. Widzisz ten bęben? To ja je zrobiłem. Szkoda, że w dwa tysiące czwartym roku projekt został zamknięty. Nigdy nie udało nam się znaleźć wystarczającego małego źródła energii. Z tej broni już kiedyś strzelono, co mogło się zmienić. A skąd mam wiedzieć do cholery? To już on mówi. Szczerze mówiąc, nie oś... ośmieliłbym się wsadzić śrubokręta w tę baterię. Poza tym system zasilania ma, jako... ma ja... jakieś mechaniczne uszkodzenie. Teraz naprawdę przydały mi się jakieś plany tej broni. Warsztat testujący, w którym pracowałem, prowadził całą dokumentację, dokumentację projektu. Może plany i dodatkowe dokumenty tego karabinu Gaussa wciąż tam są. Co ciekawe, nadal mam kartę wstępu do warsztatu. Dałbyś mi tę kartę?
Ta, no, no dobrze, tylko jej nie zgub. Jeśli przyniesiesz mi te, te dokumenty, może uda mi się naprawić twój karabin. Cześć! Powiem tak, z dupy. Nie zastanawiał się, skąd, skąd go masz? A no, doszłem do Prypeci, zabiłem monolit i, ty, i karabinek se pożyczyłem. Aha, to spoko, masz kartę, zdobądź mi te dokumenty. Jakby te dokumenty nie... Jakby, jakby te dokumenty nie starczało. Mam coś dużo o tym obiekcie. Teczka z rozkazem. Nie wiem, zostawię te, te dokumenty. I powiem tak, nie będę też... Może jeszcze coś do R P G? Czy nie, już nie. Fuck sake. Mam tylko trzy naboje. Nie, może jak wrócimy, to ci sprzedam. osiem tysięcy, może nie wiem, może jak wrócimy, to będziesz miał coś lepszego. Nie mam też nic do jedzenia, to by się przydało zarypać. Mamy dwadzieścia so soczków. Weźmiemy tak dziesięć konserw. No i dalej nie jesteśmy przeciążeni. Bo te konserwy muszą nam starczyć do końca gry. No i tak. Ja się teraz z wami pożegnam. W następnym odcinku pewnie naprawimy karabin Gaussa. I hejos!